Minecraft właśnie wydał nową wersję jeden dwadzieścia, która dodaje masę nowych rzeczy, takich jak archeologia, nowe zbroje, nowe moby i wiele więcej. A ja w dzisiejszym filmie postaram się zdobyć każde wykończenie zbroi. Uwierzcie mi, jest ich ponad dwa tysiące. Zaczynamy naszą przygodę zdobycia wszystkich rodzajów setów. Na samym początku mojej rozgrywki postanowiłem przejść całą grę, tak aby w późniejszej fazie było mi łatwiej zdobywać wszelakie różne przedmioty. A więc drewno, narzędzia. Idąc w jedną stronę znalazłem wioskę, w której zebrałem potrzebne przedmioty i poszedłem dalej. Obok niej lawapulka, także wszedłem do netheru. A co mi się ukazało, zobaczcie sami. Kordy minus zero na... Co? Co? Nie mam pytań, ale dobra. <laughs> Ty, tylko że ja żem nie zrobił tego tarczy. Ja chyba się cofnę po tarczę. Ja się cofnę po tarczę, bo to nie ma co, bo to ryzykuję za bardzo. Wróciłem się do normalnego świata, aby zrobić sobie tarczę, a następnie zbierałem pałeczki Blaze'a. W oczekiwaniu na Blaze'y znalazłem swój pierwszy skrawek. <gasps> Pierwszy skrab, dobra, pierwszy skrab mamy. Mamy cztery. Mam osiem Blaze Rodów, git. Teraz potrzeba iść albo bastion, albo niebieski biom i farmie perły. Wyruszyłem w poszukiwaniu bastiona lub niebieskiego biomu. Chwilę pochodziłem i patrzcie, niebieski biom. To mi się podoba, to mi się podoba, to mi się kurde mać podoba. Chodź tu, synku. O, o. Serio? Tam coś jest, bo jest duże E. I tak, znajdował się tam bastion, a w bastionie znalazły się wszystkie potrzebne mi przedmioty, takie jak... Ej, to jest treasure. Ja pie... Ej, dobra. O, Enderman. Dobra, pierwsza perła. O, jakie itemki! Netherite. Nie mam miejsca. Mamy trzydzieści siedem żelaza. Ja na pewno robię seta z tego. Mogę się potradować. To zrobię. Tu są trzy, dobra. Mm, dobra, jest dobrze, jest dobrze. Perły, tu dwie. Perły. No i to mi się podoba. Perły mi daj! Nie, po co perły dać, nie? Po co, po co? <clears throat> Dali jedenaście. To ja mogę iść już. O, <laughs> mogę iść już. Po wytradowaniu się z piglinami następnie zrobiłem portal, jak i oczy kresu. A po kalkulacji, gdzie znajduje się Stronghold, musiałem się zawrócić do swojego głównego portalu. Podczas szukania twierdzy postanowiłem, że wstąpię do pobliskiego statku. Ty, a jakby w tym było to ten? Rim? Krawek? A skoczę, zobaczę. Nie, ale jest zupa. Useless ta zupa była. I tam jest kolejny statek, ty. O, jest! Dobra, biorę. Mamy drugi. Rzucam perłę. Idę w tą stronę. Coś czuję, że ten Stronghold będzie gdzieś tu. O, zawróciło. A jeszcze pękło. Zajeb... Obstawiam. Jak będzie pięć, to przysięgam, że wyjdę chyba z tej gry, ale będzie jeden. A jak będzie powyżej, to ja wychodzę, już nie nagrywam. O, mamy Stronghold. A jak będzie powyżej, to przysięgam, ta gra mnie kocha. I ta gra wiedziała, że jak chcę to pobić, pobić rekrapa w tym, no chcę go pobić, no i tyle, no, koniec gadki. Pokręciłem się trochę po Strongholdzie i w końcu znalazłem pokój z biblioteczkami. Mamy i biblioteczki. Dobra, daj, daj mi scrap, daj mi scrap. Dobra, dało, dało, dało. Co tu wydupić? Emeraldy, nie wiem, looting. O, looting. Jeszcze jedno. Jest drugie, mamy dwa.
Trzecie! Power trzy. Dobra, bo ja chcę do fortecy iść, a nie... Znaczy Boże, do tego, a nie... Ten... O, jest, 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 jest. Siemano. A! Co kur... Raz, dwa, trzy, cztery... Co kur... Co? Wyjeb perły. Jestem idiotą, ale co? Ja wywaliłem perły przez to, że kuźwa... Nie po... Ja... Boże, jestem takim idiotą.
Minęło dwadzieścia minut, a ja nadal nie mogłem znaleźć żadnej perły. Miałem jedną okazję z Endermanem, ale niestety nic nie wypadło. Jako że miałem złoto w ekwipunku, postanowiłem wejść do Netheru i potradować się z piglinami, licząc na szczęście, że wypadną mi jakieś perły. Niestety szansa na to jest naprawdę mała.
Dobra, daję im wszystko. Dały! Boże, jak dobrze, że one dały od razu. Dobra, perełka, klocki mam. Jak dobrze, on jest odkryty, tak.
Czas na zabicie smoka, ale zróbmy z tego piękny edit.
No było ciepło. Jak ja dobry z łuku jestem, człowieku. Za się, to mi się podoba.
Zabijając smoka, nasza rozgrywka się zaczęła. Planem na teraz jest zdobycie jak najszybciej elytry oraz skrawka. Idąc z myślą, że spędziłbym naprawdę długi czas w endzie, nie spodziewałem się takiego otoczenia. Obok mnie znajdowały się trzy miasta endu.
I teraz tak, dwadzieścia siedem. Tam jest kolejne, ty! Dobra, Minecraft, kochasz mnie. Widzę, że... Yeah. Jedno i drugie obok siebie. Z jeszcze z dwa razy statkiem. Tam jest kolejne N-City. Co tu się dzieje w ogóle? Co to w ogóle jest za seed? pięć I, trzy T obok siebie. Ja pierdzielę, jakbym spadł, człowieku, to ja bym przecież monitor rozwalił o ścianę. O! Jezu, ile złota, człowieku. To mnie najbardziej interesuje. Czy iść po drugą, czy iść tam. Dobra, idę po tą. Ostatnie jedzenie. Nie mam w ogóle żarcia już, nie mam nic.
Podczas lutowania skrzynek zabrakło mi jedzenia, ale szybko się skapnąłem, że mam chorus fruty. Latając dobre czterdzieści minut nie było żadnego postępu, ani żadnego skrawka. W trakcie jednego z lądowań ukazało mi się wielkie miasto Endu.
To mi się podoba, już mi... No... Zastanawiam się, czy nie pozbierać tylko klocków i się podbudować do tego, bo ja nie mam w ogóle jedzenia, a te, te, te chorus fruty to, to jest... Proszę, niech tu będzie, błagam, bo mi się nie chce. Nie cierpię endu. No nie wytrzymię. Ej, przysięgam, że... Jest, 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 jest. Dobra, mamy kolejny skrawek w końcu.
Wracając do normalnego świata, postanowiłem, że moją bazą będzie wioska, którą znalazłem na początku mojej gry, ale najpierw faza przygotowawcza.
Pięknie i taki kilof ja potrzebowałem, no i to mi się podoba. No i pięknie, to mi się podoba.
Wszystkie itemy mam zebrane.
Itemy, które zbierałem, będą mi potrzebne do farmy totemów. Ale dlaczego? Ta farma produkuje ponad trzy tysiące sztuk emeraldów, które będą mi potrzebne do wymiany z wieśniakami, którzy będą mi sprzedawać skórzane zbroje. Wieśniak pełniący funkcję leatherworkera może mi sprzedać skórzane części zbroi, ale wiedząc, że każda część ma różne kolory, wiedziałem, że muszę pozbyć się koloru.
W tym momencie przydałoby się zebrać wszystkie trimy, ale na początku ja bym potrzebował sobie zrobić rzeczy do znalezienia różnych struktur. Dobra, mamy brush. Ja sobie muszę odznaczyć, jakie ja mam trimy. Spire, Eye, House i Rip. Pierw zróbmy bastion, bo to będzie chyba jedno z trudniejszych. Wolę trudniejsze sobie już zaliczyć. O! Idź stąd, grubasie. Mamy, dobra, nice, nice, nice. Czyli mamy snot. Z Netheru chyba to będzie wszystko. Na pewno szukamy tak, piramidy. Wszystkich struktur, których jeszcze nie znalazłem. To mi się podoba. Nie dropnął, ty kurde mendo. Nie dropnął. Nie wytrzymię z nim, przysięgam. Nie dropnął. Czyli kolejny muszę znaleźć. Super. Dropnął. Idę z tego Ocean Monumentu, bo tu się żyć nie da.
Następnym moim celem była piramida, w której od razu znalazłem trim.
No mówiłem, że jest. Pięknie. Kolejną piramidę. O, mamy kolejną w ogóle te <laughs> skrawki, nieźle. Dobra, może pierw to ja bym się wrócił w sumie do domu. Albo Ancient City, albo dżungla. Jo! Jaki cave, ty! A! No, witam pięknie. Ej! Ha? What? Dobra, otwieram i spierdzielam. Spokojnie. Zrespił się tatuś. Nie czujesz mnie, chłopie, ja pachnę Old Spice. Kury. Tragedia. Dobra, wlatuję, rozwalam tą skrzynkę i sp- kolejnego zrespiłem. O, świetnie się bawię, naprawdę. Zajebiście się bawię. S tak zajeb... Ej, dobra, mam jedno. Jeszcze nam potrzeba silence. Trzeba silence i idę stąd i nie wracam. Tak nie cierpię Ancient City. <gasps> Dobra. O, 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 mamy to. Idę stąd. Shit. Dobra, gituwa. Kwiatki se tu posadzę, elo. I opie. Mamy tyle. Ogólnie wam powiem tak, jest drugi dzień. Co dzisiaj robimy? Na pewno szukamy wszystkich skrapów, także to jest zadanie numer jeden. Jest dwunasty dzień, także dzisiaj poświęcam cały dzień szukaniu skrawków. Muszę mieć wszystkie. To na pewno będzie ciężkie.
Jest! O człowieku, gdzie to jest? Czemu ono nie idzie? Halo? Co? O co tu chodzi na tym seedzie? Dobra, o co tu chodzi, ja się pytam!
Wracając do swojej bazy nie zatrzymywałem się i wziąłem się za budowanie farmy totemów. Lecąc w jedną ze stron, poszukując wioski, napotkałem to.
No kuźwa. Serio? Tu jest ta wioska, no ja tej wioski szukałem. Ja pierdzielę, dobra. Dobra, to co zbudowałem farmę ma w tym momencie działać. Jest, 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 jest. Tak, i teraz idę do góry. Okej, no i co? Czemu oni są na dole? Pytanie, za siedemset punktów, co ja zrobiłem źle w tej farmie?
Siedząc dobrą godzinę zastanawiając się, dlaczego farma nie działa, zrozpaczony odkryłem, że platforma była zbudowana w niewłaściwą stronę.
Chyba wiem, dlaczego nie działa. To nie tak, że ja wybudowałem to w drugą stronę. Nie, nie, nie. Mam kilka sztuk emeraldów, chcę to wykorzystać w taki sposób, żeby tu na pewno kupić unbreaking.
Kupując przedmioty od wieśniaków, postanowiłem również zbudować to.
Ja pierdzielę, ty. Dobra, ty leatherworker, chodź tu. Jo, dobra, pierwszy row mamy, to jest coś pięknego. Udało się zrobić prawie dwa rzędy. Ja idę sobie poawczyć znów na tej farmie. Mamy dwudziesty drugi dzień. Jak ogarnę wszystkie sety, to kolejne dni będę w kopalni kopał diamenty tak naprawdę, nie? Ostatnie. Wszystkie sety zrobione w dwadzieścia osiem dni. Teraz jest plan taki, aby jak najwięcej po prostu rud pozbierać. Potrzeba mi aż cztery tysiące, chyba czterysta diamentów, jak dobrze liczyłem. Nie wiem, będziecie mieli na ekranie. Także no, lecimy. Mam tyle diamentów. Ile ja kopałem? Godzinę trzydzieści. Zduplikujmy sobie na razie to. Pyk, pyk. E, co ja robię? Pyk. Na razie zostawmy sobie trzydzieści dziewięć. Pokolorujmy chociaż, no jedne sety. <laughs> No kurde, no ile można czekać. I teraz tak, zróbmy sobie na samym początku tego seta ze złota. Raz, dwa, trzy, cztery. Co jest? O co tu chodzi? Czemu tu jest tyle zombiaków nagle? Horda w ogóle się tu zebrała, kurde mol. <laughs> Ja pierdzielę, jo, jak to zajebiście wygląda, kurde mol. Ale sztos, dobra, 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 lecimy dalej, lecimy dalej, lecimy dalej, lecimy dalej. Kurde, dobra. Ja pierdzielę.
To wygląda jak taka... Dziwny kolor ma strasznie. Lapis ładnie wygląda, ale najbardziej to mi się na razie podoba emerald. Uuu, ametyst pięknie wygląda w sumie. O kurde, diamenty też sztos wygląda. Yo! No kwarc wygląda, jakby ktoś... Dobra, może nie będę... <laughs> Mam trzy netherite'y, kurde, brakuje mi jednego, ale na razie tego nie będę dawał. Jeden rząd zrobiony <laughs> jeszcze. Zróbmy z tego, co ja mam na razie. O, te dodatki są akurat ładne. Na razie się udało tyle, ale naprawdę pięknie się to prezentuje. Moment, czemu tam nie ma tego? No nie gadaj, że piorun pier... rozwalił to. Który jest dzień? trzydziesty czwarty. Przez kolejne sześć godzin kopałem diamenty na różne sposoby, latając po cave'ach, szukając pod wodą, ale jeden z nich odstawał najbardziej. A jest to kopanie w jednej kratce. Ten sposób naprawdę przyspieszył całą robotę.
E, dobra, ogólnie wróciłem się do domu, zrobić chociaż trochę setów. W sumie kopałem, kurde ile, sześć godzin. Nakopałem, jak widzicie, tyle diamentów. Dalej jest to mało, ale chociaż troszeczkę może coś tam uzupełnię tego. Ładnie się ten set prezentuje. Oczywiście to jest netherite, no ale netherite'u nie mam. Teraz tak, zróbmy sobie hosta. I teraz tak, zaczynamy od początku, czyli wezmę sobie seta. No, host mi się na, na razie najbardziej podoba. Oj, emeraldowy secik zarąbiście się prezentuje, ty. Brakuje netherite'u, ale mamy już... E, ogólnie to będziemy mieli cztery te wszystkie, które się trzeba wykopać w sumie. No ten tak średnio mi się podoba. Mamy cztery rodzaje na razie fajnie zrobione, cztery rodzaje setów. Te dune trzeba sandstone'a, czyli trzeba piasek, czyli mam kolejną część zbroi. Przedostatni kwarc, no i wiadomo, netherite. Zróbmy coasta. Ja pierdzielę, że ja kobla nie mam, to jest hit, nie? Wszystkiego na pewno nie zrobię, to, to wiem na sto procent. Bo powiem wam tak, moje klatki nie są przepiękne, mam pięćdziesiąt F P S-ów tu, ale to wygląda przecież przepięknie. Ogólnie mamy dzień czterdziesty ósmy. Myślę, że zdołam dokończyć to w sto dni.
Następne dni wyglądały tak samo, więc prezentuję wam efekt końcowy.
Mamy wszystko z diamentów, wszystko, został tylko netherite. Jak to wygląda za się, kurde mać. Bardzo, bardzo fajnie. No to co? No, ja na pewno pościnam sobie owce, żeby mieć jak najwięcej łóżek. <laughs> Ja pierdzielę. O, jest. Ej, dobra, z tym netherite'em to będzie kurde tragedia, powiem wam tyle, nie? O, jest debris. Och, jeszcze dwa. O, trzy, zajebiście. Serio, żadnego debrisu nie ma. Ja się zesram z tym debrisem chyba, nie? Przysięgam. Super się będę bawił, zajebiście. Pięknie, teraz możemy porobić pierwsze. Yo, jak ja sobie robię te sety, że ja nigdy w życiu tyle netherite'u nie wykopałem. W statystykach dwieście sześćdziesiąt dwie sztuki nether, y, skrawków wykopałem. Bęk, skończone. Wszystkie rodzaje setów. Zajęło to naprawdę dużo czasu. Jest dzień sześćdziesiąty trzeci i w tym momencie skończyłem. A dobra, poczekajcie, bo to brzydko wygląda, nie? Trzeba to naprawić.